Hello everyone, Flipinski, witam was w pierwszym odcinku naszej nowej serii pod tytułem Białasy w akcji. I teraz pora przedstawić naszą drużynę. Oczywiście jest Lipiec, Jasio,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
pod nickiem Rollmit, JG, go powinniście znać, Cupek.
Siema.
To będzie nasz Mider. Oraz na samym końcu Pride Stalker.
No, siemanko.
Najlepszy rengar na świecie. Wszyscy tutaj będą w ogóle nas kierować i wbijamy tutaj jakąś hardkorową dywizję jakiejś D1 albo Challengera od razu na piątkach, więc będziecie mieli co oglądać.
Będzie fajnie.
Będzie fajnie. Ogarnęliśmy teraz zajebisty team. Poprzedni team nie wypalił, bo miała być podobna seria, ale niestety nie było naszego lidera i nie było więcej odcinków, bo nie mogliśmy dodać kogoś na zastępstwo. Ale teraz myślę, że po prostu będziemy orać.
Ej, uwaga, zobacz, gdzie ja jestem. Jestem jak pieprzony ninja. <laughs> Za liniami wroga, kopiemy się. Haha, tu się widzi.
Dawaj go! <laughs>
No, ja sobie poszedłem w drugą bańkę.
No i to jest właśnie to, o czym mówiłem, po prostu lecimy po Diamond i różne jakieś challengerowe obramówki.
Znienacka, a nie wiedział nawet, jak tam wszedłem, kurde. Niczego się nie spodziewał.
Zwardować ci tego? Reda? Flipin.
Nie wiem, no chyba raczej po tej akcji odechciało im się.
Nie no, oni się bronili. W ogóle Jarvan jakby co od tego, od Reda zaczyna, bo tam Swag Flag leżał.
Mhm. No.
Ja muszę mieć warda.
Zostaw sobie, przydaj ci się.
No.
Ale zajebisty jest ten skin do Dravena.
No.
Jest po prostu
Najlepszy.
<laughs>
mistrz.
W każdym odcinku będzie Draven, tylko zawsze będzie inna skórka.
To ja tak samo z Leoną zrobię.
<laughs> Ej, ale właśnie to będzie śmieszne w tej serii, bo każdy będzie grał swoim mainem, nie?
No będzie... <laughs>
Wszyscy będą cały czas na tych samych pozycjach, to jest fajne.
No i ten, Pride też ma wszystkie skiny do Rango, więc spoko. <laughs> I to kurwa...
Wszystkie? Dwa tylko.
No, bo tylko dwa są.
<laughs>
Dobra.
Obydwa są fajne.
Ja w ogóle nie wiem, bo teraz ten Kog mógłby przeżyć, tylko że Thresh by musiał z latarnią zacząć, ale tak chyba średnio chciał go ratować, czy coś.
No, nie zdążyłem.
Dobra. No, ludzie, drugi level jakby co możemy usiąść na nich.
Mhm.
Ej, Kog flashnął, ale healował czy nie? Bo nie zwróciłem uwagi.
Nie.
Ja nie widziałem.
Dobra.
No, on nie healował, on tylko flashnął chyba.
Dobra.
Nie, daj mi też złapać jakiś toporek, nie bądź wiśnia. O!
Dobra, wbita? Jakaś? Pyk.
O kurdełe. O kurdełe, ale <laughs> ty tam stukasz ich. Stary.
No. Kurwa, jakby były dobre runy, to by padł, bo brakowało malutko damage'a. A te na nie Dravena.
<clears throat> Siema.
Nagrywamy.
Siemanko.
Oj, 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 a chciałem ci zgankować. Fuck.
<laughs>
No cóż.
Możesz zwardować jak.
<laughs> O, patrz kto jest, patrz kto jest, patrz kto jest tutaj. Ej, ej, ej.
Ja nie mam HP.
Nie.
Mój minionek.
Ja ci nie pomogę.
Stary, sam go tutaj...
Oj, zepsułem last hita.
Nie potrzebuję pomocy! Stary, ja tutaj soluję takie Jarvany. A przeciwnicy mają tutaj, wbrew pozorom, dobre dywizje, bo mają platyny, diamenty same. A dzieje się to przez to, że macie, chłopaki, wysokie MMR na chyba piątkach, nie? To jest taka zasada.
Wiesz co? No jest, ale to też się liczy od solo queue.
Mhm.
Jak masz tam, nie wiem, powiedzmy cały team D1 na solo queue, to ci wyżej dywizję dobiera i wyżej cię później rzuca.
Idę wardować.
Aha.
U mnie na topie jest luz.
Dobra.
Jarvan. Bił się z mumią. Co ten Jarvan, no?
No ale ten Kog'Maw coś tak sobie za swobodnie chodzi. Chyba trzeba przekopać do psia.
On ma 15 farmy.
No.
Ej, to co on sobie wyobraża?
Przydałoby się go jeszcze przekopać.
Słupek nie. A on ma czwarty level, no.
Luz.
Ej, dobra, teraz tak, co jest nie tak z tym Threshem? On jest jakiś taki miękki. Zawsze jak gram na Thresha, to on jest jakiś taki w ogóle nie do uwalenia. Ten dostaje dwa hity i właściwie już odpala potiona. Nie wiem.
Wiesz co, bo on ma w runach ma hapeki puste.
Aha, w ogóle nic pancerza nie ma. A w sumie tak, bo...
Coś tam ma, on ma niewiele.
Coś ma.
W każdym razie jakoś dziwnie, zawsze gram na Thresha, to on ma 51 arma na start, ten ma na trzecim levelu 40. O!
Ten Kog'Maw strasznie się cyka, on stoi w ogóle gdzieś bardzo daleko.
No nie! <laughs> Prime Stalker! Dlaczego?
A co, chciałeś gankować?
Tak, ale nie wyszło. Idę się popłakać. No nie, Kassadin też nie żyje.
Sorry.
Ej, to będzie epicka seria, bo ja praktycznie będę tutaj bezrobotny.
<laughs> Tak.
Ale to będzie idealne dla mojego Udyra, tylko nie chciałem zaczynać od Udyra po raz kolejny albo od Skarnera.
Jarvan.
Ej!
Jarvan.
Widzę, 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 widzę. Ja mu jakby całego przerwę. Aj, nie wyszło. <laughs>
No, na spokojnie.
Trash troszkę.
Załamani są chyba koledzy nasi. <laughs> Mam takie wrażenie, że to było takie, no...
No. No to taki... Zostanuj, to upadnie.
Jezu.
LOL.
Stary, nie mam...
Wariacie.
Dobra.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj. No poświęcę cię. Ale wyszło spoko.
No nie, no dobrze, dobrze, ty nie zginąłeś, to dobrze.
Lipiec feeder.
Dobra, jakby co staki zużyłem, więc teraz mam dużo pieniążków.
Jaką dywizję ma ten Renekton?
Renekton jest plat 5.
Dobra, nie będę nic wbijał, bo chyba zabiję się tylko przez to.
Mhm. No, ja już chwilę nie mam. Tylko że muszę tutaj po expa zostać.
Mhm.
Ja już idę.
No. Że możesz tutaj
Dobra.
Jarvan się troszkę zasiedział.
flipping stanąć, jak będą mnie dive'ować, to sobie co najwyżej dobijesz może kogoś.
No wiem.
A dobra, zwardował, tu jest ward w krzaku.
Dobra, ja już tam idę, ja już tam idę.
Fuck, nie kupiłem trinketa.
Bijaj Filipin.
Dobra. Ej, to dawaj, Dawaj. No nie zabrakło zasięgu, fuck.
Lecę! Ej, nic nie zrobię.
A, nie damy rady.
No. Dobra, i tak było blisko.
Ładnie Thresh ściągnął. No. Spoko. Jest 7-1 ogólnie, także fajny start.
Dobra. No, lecę po BF-a. Nie, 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 stary, ja mam 60 many. Nie, nawet nie odkręcę topora.
Lipiec, dawaj. Dobra, już nieważne, już nieważne.
No okej. Ja się przejdę na Blue Buffa.
Ja sobie powarduję, powiem.
Dawaj, możesz wbijać.
Idź na tego, ej, flipin, na ich reda.
Co?
Na ich reda, 20 sekund jakoś mi się
Lipiec.
Widzę.
będzie respił.
Lecisz, lecisz, lipiec.
Okej.
Nie mam...
Okay. Wydaje mi się, że mają tutaj warda i zaraz mnie tutaj capną.
Nice. Dobra.
Fuck.
Jest, nie, Jarvan na bocie jest, możesz mu zajebać reda.
Okej.
Może jeszcze cupkę uratujemy.
Dobra, lecę.
O, nice. Nice, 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 nice. Ja już jestem prawie pod towerem, lipiec. Wow! Jestem! Obrócisz? Masz jeszcze wędkę czy coś?
Za 5 sekund. 3, 2, 1.
Dobra.
Ja już tam jadę z ulcikiem, kochani.
Dobra, nie, dobra, poczekaj.
No.
Weźmy te minionki.
No ja mam ulti też za chwilę.
Ej,
Ja chcę dużego idę.
Kassadin jest tutaj.
Kasady na plecach.
Kassadin, no. W do miniona może szybko.
Łapiemy go! Dawaj tu.
LOL. Ajajaj, karamba. Dajwujemy ich?
Damn. Tak, ja mam ulti.
No, to ja proponuję dive i Drake i coś
Także luzik.
Ja mam mało many.
takiego.
Na EQ może.
Nie no, stary.
No to Eku to wystarczy dla tego kogo.
No.
Dobra. Daj, tylko jak lipiec nie ma many, to niech on zacznie i ucieka spod towera.
O jebany.
Oj, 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 złapał mnie. No dobra, to może jakiś double. Myślę, że będzie. No i ładnie. 2 kile dla ciebie to wyszło pięknie.
No. I red buff jeszcze. U, ej. U.
No, do Jarvana. What? O kurdełe.
Zabijesz go.
Nie mam many.
Damn! Jakbym to E trafił.
Bajtuj, lipiec, bajtuj. Do góry, do góry, do góry.
Ej, tu masz Jarvana, on gdzieś tam uciekł, możesz tamtędy przebiec. Chodź, o dobra, ratuj lipca. Pierwszy Jarvana, ratuj lipca.
Fuck, no nie mam many, stary. No nie miałem na Q.
Dobra. Wybaczam.
No nie miałem many, no nie miałem.
Nie. Kurde, ale mnie zaskoczył ten Jarvan.
Ej,
Kto
Jakbym nie flashował.
zabrali nam blue buffa.
Blue Buffa ktoś zabrał?
Nie!
No. Kurde, szkoda, że padłem. Byłaby ten, standardowo na Dravenie 11 minuta Infinity, a tak to brakuje jeszcze 300. Niedobry Jarvan, niedobry. Jak to następnym razem przyjdzie, trzeba... Jak następny raz tu wpadnie lipiec, to pieprzyć wszystko, bijemy Jarvana.
Ej, Czupek, blue buffa ogarnij.
Nie ma najmniejszego problemu.
Czupek. Jak możesz.
Dobra, ja mam buty piątki, będę właził.
On nie ma ulta. Chyba.
Idę.
Nie ma Kassadina. Jest Kassadin.
Bierzesz go?
Jarvan idzie na topa.
Czekaj, bo tu Jarvan idzie.
Mhm.
On może mieć ulta. Znaczy już nie wiem, jaki to ma.
No i Jarvan mnie dobijał ultem, także nie wiem, czy będzie miał. Wydaje mi się, że jeszcze tak z 30 sekund przynajmniej.
Nieładnie.
O. Jak te platynki na iście.
<laughs> Myk.
Dawaj.
Dobijaj sobie tutaj tego.
Dobra, chrzanić tego typa generalnie.
Dobra.
Będzie Kassadin.
O!
No nie.
Ej, Kog'Maw nie ma butów, przydałby mu się dać za to karę.
Ja mam piątki.
Ej, chcę...
<laughs>
Albo nie, nie dam.
Ja chcę dużego minionka. Poczekaj, postawię sobie warda jeszcze tutaj.
Mhm.
No, mój minion.
Kassadin, Kassadin.
Ej, Kassadin, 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 Kassadin.
No, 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 uwaga.
Ale Thresh nie ma Q.
Ej, Supek, weź sobie tego Reda w sumie, albo Rengar, albo ktoś.
Dobra, to puszczę tylko.
Co on robi?
Pięknie, stary. Ja już idę z ultem, ale jestem daleko. O, chopie! Ale outplay! O, tak blisko!
Demn! Że jakby mnie nie zahaczył. Kuźwa, blisko.
No. Złapiesz go, lipiec?
Nie mam E.
Dobra.
Jarvan.
O!
Lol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 .
On ma ulti.
No. A, fuck.
Dobra.
Kurwa mać.
O kurna. O.
Ech, źle flesznąłem troszkę za... Nie po linii. Po linii flesznąłem i mnie podbił.
No i tak nie jest źle, jak mamy w sumie każdy carry jest nakarmiony, więc jest spoko.
No nie jest źle, nie powiem.
No jeszcze teraz cypek po free killa idzie.
On nie ma ulta. Ulta nie ma.
Biedny Renekton. Lol. <laughs>
Nie wiem, czy chciałem ignite'ować ogółem, ale to by był taki disrespect. Chyba.
<laughs> Dobra, ja mam wszystko ult za jeden, więc wiem.
Ja mam ulta za 20, wiesz? Ale i tak może być, to nie jest jakoś super konieczne, jak on heala nie ma.
Dobra, wy tam sobie radzicie. Ej, wszyscy sobie radzą, nie?
Ja chcę minionki.
Dobijaj. Dobra, mam ulti.
Dobra, powarduję.
Jarvan na redzie.
Tylko lipiec za daleko nie chodź.
Jarvan na redzie, Jarvan na redzie.
Dawaj, bierzemy.
Bierzemy? O.
Jarvana?
On ma ulti.
Na redzie, czy jak? Ej, chyba nie chodziło wam o Jarvana na redzie.
Nie, chodziło nam o turetę.
Dobra, Jarvan bez flesza tutaj leci.
No!
Jebany! Jak ją szukał, ty!
Nie mam many, nie mam many, nie mam many. Mana!
Dobrze, głową go.
Kassadin! Pomocy! Lipiec latarnia!
Ej, jestem, bijemy go, bijemy gościa!
O, jesteś to. O, zobacz, co on robi od razu, nie Mayday. <laughs> Rewelacja.
No, w ogóle Lipiec trochę zjebałeś, bo poszedłeś sobie na tego reda, ja zabiłem kogo, nawet asysty nie złapałeś, no.
Na Bałtyku. No przepraszam, mam już 9 asyst, stary, to jest całkiem nieźle jak na 13 minutę.
Pieniążki marnujesz, pieniążki. Dobra, że teraz nie...
Chociaż może i nie.
Kupię teraz szybciej lifesteal, żeby nie było tak jak ostatnio. Ostatnio duo z Pride'em grałem do 40 minuty bez lifesteala, latałem trochę lipa.
A wygraliśmy. To się liczy.
No. To się liczy.
Renekton się fiduje, jak coś.
<laughs> O kurwa, nie. <laughs> Zaraz obróci grę. Jak Renekton wjedzie w midgame, to kurde, masakra, koniec świata. Ej, Kog'Maw już ma Trinity całe, no nieźle.
O kurdełe, to już koniec chyba.
No, ale dobra, bo on butów nie ma, okej. Okay. Myślałem, że tak w sumie ten. Nawet nie tak późno, bo to drogi item jest, a bez dodatków.
A gdzie jest Thresh? Czy Thresh już się obraził na wszystko?
Thresh padł teraz nam idzie.
O.
Siema. O nie!
No ale napierdala
Zostaw mojego
Nie pomogę,
nawet ten kok.
Lee Sina.
uważaj, bo tu Jarvan może być jeszcze.
Spoko.
Lol. Mocarna mumia.
No, oklep dostał chłopak.
Dobra, teraz ci zostawię te minionsy.
Się zdziwił.
Jarvan jest na smoku.
Mhm.
No, ale on idzie w stronę mida, także... Chociaż nie wiadomo, co ten wariat zrobi, także wpadnę do was. Jest, jest, jest.
Dobijaj, dobijaj.
Uwaga, uwaga. Ja też jestem niedaleko.
Dobra, ja mam dwie summonerki i ten ulti, wszystko mam. O kurde, sorry, <laughs> zapomniałem.
Jak coś, to nie mam ulta, bo spaliłem na Kassadina przed chwilą.
Idę na dół.
LOL, co tu się dzieje? What?
Kurwa mać!
LOL, a ja <laughs> trafiłem idealnie między wszystkich.
No, nie, trochę się zjebałem, bo...
Dobra, Rango ma triple.
Dawaj, dawaj!
Ło, bło, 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 nie?
Dobra, wytankuję. O chuju złoty. Zapomniałem o tych zwłokach kogo. <laughs> Musiałem healnąć.
No i ładnie.
Bierzcie tam turety.
Smoka, zróbmy smoka, co?
Kończymy to szybko, nie ma sensu.
Ej, jest 28-8, pięknie. <laughs>
Dobra, wy po smoka lećcie, skończ tower.
Okej.
O kurwa, kasa.
O kurde, ten Renekton jak się nafiduje, będzie koniec.
No, fuck, jakby nie ten Ignite.
<laughs> Damn it, dobra. I tak jest wasz. Chyba.
A tu wieży nie ma.
O, pięknie szam asystę nice Sprite.
No a ja tu walczę ze smokiem, ale dam radę.
<laughs>
Good job, good job.
Renekton nam do bazy wchodzi.
Dobrze, Flippi. Mówisz, że równie, równie emocjonująca walka.
<laughs> No, podobnie.
Dobra, Jarvan nie spłonie, 200 hapca. Ej, dobra, to ja idę po tego Renektona, ja się z nim będę bawił.
Ej, jak on... A, dobra.
Stary, ty masz go na... Jakie ty masz itemy w 16 minucie. Zobacz, jakie on ma itemy do porównania.
No. Ojej, on na Sunfire'a. W ogóle zamiast skończyć Sunfire'a czy coś, to jest ten, jakiegoś Longsworda kupił w przerywniku. Nieźle. Tylko że chyba nam poszedł Red Buffa ukraść. Nie, dobra, golemy robił i się przestraszył.
Weź sobie tego rydzika może. W międzyczasie.
No, właśnie taki mam plan, tylko chcę to odpuszować.
No spoko. Jak coś, to ja lecę już z ultem na mida i możemy coś kminić.
Ja już mam na Medjaye.
No nieźle.
Ale całkiem idzie tak do przodu fajnie ta gierka.
No.
No jest 31 fragów 17 minut.
Tylko
Ultuję.
żeśmy zaraz się nie bawili w farmę KDA, tylko kończyli grę, nie?
Mhm.
No, no, no.
A nie da sobie ukraść, kurwa, nie da.
KDA musi być.
Zobacz Pride'a. <laughs> No, KDA musi się zgadzać. Dobra. No ale...
To była ściema.
No ale sobie daleko z tego eku pojechał.
A jak się na tym skinie zdejmuje Jezus Maria. Zdejmuje kaptur.
Ctrl 2.
Jojo! <laughs> Co tu się stało? Weź miniony, guys! Miniony!
Ctrl 2.
Już lecą, lecą.
Oooo! Idę stąd, nie? W ogóle wypad! Ace!
Tankujesz wieżę, René.
Ta seria będzie epicka.
A.
Po prostu coś tak czuję.
Myk. Dobra,
Nie, nie cofaj, nie cofaj, kończymy to, ja mam świetne jak coś.
A kończymy.
zabieramy inkubator i do końca. Ej, przed surrendem ja chcę to skończyć. Zróbmy tak. Mamy 1,5 minuty.
Dobra, ja już tam jadę. Ej, nie no. Ja się z twoim pushem. To nie jest śmieszne.
Serio.
Dobre. Ej, w ogóle jakie wyszło im takie super combo. Jarvan zamknął tego Rengara z pasywką Kog'Mawa. Świetne combo. Zawsze się powinno robić, wiecie, Jarvan do teamu i Kog'Maw nastawiając się na umieranie.
O, Lee Sin tarcza.
Lol.
I tyle z naszego kończymy.
Dobra, Jasiu, spadamy stąd, chodź.
Ale jak to tak to? Ja mam Yuumi, ja chcę zabijać, ja mam włączony killing spree.
Daj mu zabijać.
Koniec.
O!
Było urw. Ej, lipiec, nie wiem, czy ci uratuje. Ciężko by było.
Nie, moje W! Moje W za mało.
No nieźle, a może mają blue buffa?
Nie skończyłem przed końcem.
No, <laughs> teraz 28 sekund to trudno było przebiec całą mapę, rozjebać dwa turety i Nexusa, <laughs> faktycznie. Czy to jest wykonalne? Nie. Dobra.
Jakbym miał Bloodthirstera, to bym już to skończył, ale nie pozwolił mi nikt.
<laughs>
To nas takuje.
Ej, ten Jarvan ma jakieś bardzo dziwne itemy, czy wy to widzicie?
Ale co on ma tam? A, ma dwie maczety i...
Ej, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest Kogi.
Ej.
Znalazłem Kogiego.
Ej. Uwaga, bo... <laughs> Ej, znalazłem Kogiego, a Pride Stalker 4 wypierdala.
Nie!
Kurde. On cię zabił?
Ej.
Ej, zostałem strollowany przez Kogiego.
Uwaga, uwaga, leci! Leci!
Double kill.
Iuuu. No nie.
Zabiję go, zabiję go.
Nie, no brakło trochę.
Aj.
O ma!
30 chapców.
No. Niestety.
Kurde.
Ten szalony.
Ale wariat, ale zabił, ale zabił.
Dobra. Nadciągam.
Ja life skilla nie mam.
Welcome to the pain train.
Chociaż w sumie...
Gdzie ja jestem? O fuck.
Ja opuszczam.
Za blisko towera. No nie.
To ja się przejdę na blue buffa i znowu poczekam.
Nie!
Troły, troły!
O, Kog'Maw teraz będzie kierował.
Troły! Ej, Kogi ma 9 fragów już, nie
No.
<laughs>
śmiej się.
Ja mu zaraz pokażę, poczekajcie.
<laughs> Nie no, nie da się pokierować Kog'Mawem na tego, na Rengara, po prostu się nie da. Bo no, właśnie kiedyś, chyba jeden z pierwszych meczy, które grałem z Pride'em, to było to, jak grałem Ashką i było tak naprawdę spoko, że z linii strzelonej chyba, nie wiem, 8-1, 8-2, coś takiego.
Nie, to czy miałem 0,5 na LeBlanc.
Tak, ale to jeszcze było to, co ten.
Pamiętam.
Ja tak mega linię zmierzyłem Ashką, ale i tak później nic nie mogłem zrobić, bo po prostu wpadał Rengar i <laughs> nikt nie zdążył zareagować, Ashka już nie żyła.
A ta przed reworkiem.
Mhm.
No Aszka na Rengara jest idealna wręcz do ucieczki.
Kurde.
No raczej. To jak?
No jak się nie patrzysz na czempiona.
Kończymy? Chodźmy razem, chodźmy razem, dawajcie. Ją w 5 osób, ja mam ulta. AIDS i kończymy.
1w3.
A zresztą, tak już tu.
No dawaj!
LOL.
Giń!
Krokodylu, proszę.
A ja mogę sobie Rengarem pod AP zagrać następną?
<laughs> A da radę?
Ale działa. Przecież działał.
No, ale nie mówię, że nie działa.
No. Dla mnie spoko.
Mówię, że jest... Musi się wyfarmić. To mocno.
No. Nie właśnie to...
No to dawaj. W następnym odcinku chcę... Ludzie będą chcieli.
Ej!
Serio?
Troll inhib.
Oh my god!
Giniesz? O.
No nieźle.
Serio?
O, zultowałem, a żeby nie uciekł, nie?
O.
Za te wszystkie grzechy.
Kolko, ej, to kurczę.
Lol, what?
To nasi koledzy ze wschodu. Znaczy z zachodu. O Jezu, co ty mi robisz?
Nie miałem Mikaela.
Zostaw mnie.
Chyba z południa.
No dawajcie, sklepcie!
Nie!
Nie, treszu.
Dawaj.
Ale ty tym łorasz, jejku. Jejku, what the fuck?
Jeszcze on padnie.
What the fuck? What the fuck? No i Kassadin.
Quadra penta.
Penta, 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 penta! Penta jeszcze! <laughs> What the fuck?
Better nerf Irelia.
No, znerw się tą Irelię, błagam.
<laughs>
No, Irelia jest...
Broken sierwa. Dlatego nie gram na bocie w tym teamie, bo
<laughs>
po pierwsze jest Draven, a po drugie jest Jasio.
No, nie, drewnianym nieraz wyjdzie, no.
O, Słowenia, yeah!
O, to nie!
No, tak brzmiało w sumie.
Ej, kurde.
O, nie... Zablokowałem się.
No. Dobra, nadciągam. Może ja to skończę po prostu.
Dobrze, mam asystę! Jej!
Oj, że oni orają dipsy, no. Chyba trzeba inne ich wziąć.
<laughs> O kurwa. Ej, chodźmy po Barona. Będzie fajnie. Chyba to będzie pierwsza gra, w której mam, nie wiem, 500 AD przed 30 minutą. Chodźmy po Barona.
Masz 500?
No, teraz mam 420.
O kurde.
No nieźle, chłopie.
No nie trafiłem tu bardzo.
Ja idę huntować.
No, na karmie The Draven. Ej, w ogóle, Jezu, tak patrzę na ten. Ile killi poszło w tyle minut, to jest wow. <laughs> Ktoś ginie co 30 sekund u nich.
No. Dokładnie. <laughs> To jest tak śmieszne.
Tonight we hunt.
Zabijasz tam, rozumiem?
Nie no, zamknęli go w namiocie, jeszcze egzost poszedł.
Nie.
No. Dobra, to ja wparuję z ultem jakby co.
Nie mam nawet kosiarki jak tam puścić.
Dobra, Kogiego nie ma.
O kurde.
Dobrze.
Krokodyla nie ma.
O, to sucz.
LOL.
LOL! Co się stało?
Da place.
Co się stało? No popatrz ich. Ej, wy to chcecie natłuc chyba sobie milion fragów. <laughs> Mam takie wrażenie. No ale dobra, dzięki za oglądanie. Jeśli wam się seria spodobała i chcecie więcej, to pamiętajcie o lajkowaniu i komentarzach. Widzimy się w następnych odcinkach. Na razie.